Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Przed nami drugi odcinek z naszej serii Zagrajmy w szachy. Mam nadzieję, że pierwszy film się spodobał. I także drugi film na moim kanale z tej serii też się spodoba. Zobaczymy. Mamy tutaj e, pierwszego oponenta z Jamajki i dziewięćset pięćdziesiąt sześć. Nie wiem, co mnie czeka. Nie wiem, co będzie. Zaczynajmy. Miłego oglądania. Jeżeli film się spodoba, zalajkuj, zasubskrybuj oraz skomentuj film. To mi bardzo pomaga, a wam naprawdę mało czasu to zajmuje. Dobrze, zaczynajmy, bo zaraz nas rozłączy. E cztery. Podejrzewam, że rozpocznie E pięć. Zgadłem. No to my się pchamy w jakieś partie włoskie. Po włosku go. A to chyba mogę zrobić roszadę. O, kot przyszedł. Dobra, atakuje nam piona, trzeba bronić. Zaraz trzeba będzie tutaj. To jest bardzo kuszące teraz. Bić, bić, ciu, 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 ciu. Hmm. No niezbyt. Dobra, to gramy D trzy na spokojnie. I będziemy się powoli rozwijać po linii C. I pewnie gdzieś się tutaj na G pięć rozwiniemy. Chociaż to mi się podoba, tylko że jest to. Dobra. Tak na razie zagram. Oczywiście ze swoim tempem, przynajmniej osłabię białe pola. Uuu, to ciekawe, można to odbić normalnie? Czy można to normalnie odbić? No chyba tak, chyba można. I tutaj się wtrąbić. Zbijamy.
O! Źle odbił, no to dobrze. Tym odbić, ale my odbijemy gońcem. Jakby odbił skokiem, prawdopodobnie byśmy mieli figurę mniej. Teraz zagrać tiu, tiu, tiu. Biję skokiem. Ja biję. Dobra, nieważne. Yy, trzeba uciekać. Podwaliłem figurę. Dobrze. Nie gadać. Ja... Nie gadać. Dobra, goniec E sześć. Co dalej gramy? Goniec E sześć. Co dalej? Pozwalamy na zbicie, zajmujemy centrum. Można. Chociaż najlepsze chyba było zbicie. Teraz już trzeba. Tak czy inaczej. Naprawdę mamy dobrą pozycję. Po zrobieniu łańcucha pionowego to już naprawdę będzie fajnie. To co dalej? Mogę to odbić. Jest dobry. Mogę pchnąć, on zbije. Przyciągnę hetmana. Rozwinę wieżę. Rozwijamy wieżę na cztery. Nie boimy się. Yy, no to w takim razie wiążemy tego piona. Jeszcze. I go odbijemy. Mogę teraz zagrać w ten sposób. Tyle, że on to zbije. Dobra, przejdziemy do wieżówki i zobaczymy, co będzie. Zgodził się. To dobrze. A i to nie wiem, czy było dobre tak strasznie. Się wraca. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć pionów na skrzydle.
Co ty chcesz? Wziąć? Nie rozumiem tej koncepcji. Naprawdę nie rozumiem tej koncepcji. No i co? Ja tu, z powrotem. I jest w końcówce z pionem mniej. Wygrywam, bo mam piona więcej. No tak, jeszcze tu pójdę. Chociaż tu mi wisi. Tu mi wisi. Dobra, zagramy tak, w ten sposób. Wieża A dwa, będziemy to bronić. D tu, no to po prostu wybiję. Mój cel to się królem tutaj zaktywizować. Mam nadzieję, że mi się to uda. A chyba się uda. Albo i nie. Udało się. Pięknie. Teraz to jak wle-, wleźliśmy królem do centrum, to raczej mamy wygraną. Ponieważ nasze zadanie jest teraz pozbyć się tych pionków i doprowadzić naszego do linii przemiany. Na chwilę wam wyłącz, na chwilę wam wyłączę pełny ekran, bo chcę sprawdzić, czy się nagrywa wszystko elegancko. Dobrze, nagrywa się elegancko. To jest super. No i co, możemy to odbić, nie? To teraz to nie bardzo odbijać. No dobra. I tak stoimy bardzo dobrze. Wieżą się musi gdzieś odsunąć. Tylko gdzie? Tylko gdzie on teraz pójdzie?
Tu. No to na to chyba mogę się zgodzić. Wbijamy. Ty, to ja byłem piona mniej? Nie, nie wiem, co tu się dzieje, naprawdę. Naprawdę nie mam zielonego pojęcia, co tu się dzieje. No ale dobra, idziemy tutaj. Jeszcze się okaże, że ja tu przegram. No dobra, zapniemy tego piona chyba, nie? Chyba go zapnę. No, to bierzemy. No dobrze. I co dalej, ósma klasa? Bo nie mam pojęcia. Dobra. No to tutaj na pewno już mam wygraną. Dochodzący pion. Do linii przemiany, hetman i potem tylko matować. Nie sądzę, że złapię. Dobra, szach. Szach. Tutaj. Możemy go nawet ograniczyć. Chyba ograniczymy go w ten deseń. Dobra, zepchniemy go tutaj. Na tą linię. Złazi.
No to w takim razie szach. Idziesz mi tu. Ja sobie skoczę chyba po drugą fi- figurę drugiego hetmana, żeby mi było prościej. Dobra, i teraz matowanko. Także można uznać, że drugi odcinek jest zakończony. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, no to dajcie łapkę w górę, skomentujcie oraz zasubskrybujcie mój kanał. To mi bardzo pomoże. Wam zajmie pewnie z dwie minuty, a dla mnie to będzie bardzo pomocna z waszej strony przysługa, więc ja się z wami żegnam. No i hej! A, abym zapomniał, jeszcze zanalizujemy sobie partię. Był taki moment, w którym chyba przegrywałem. Teoretycznie to był moment tutaj. Ja to zbiłem, on to zbił. Ja zagrałem skoczek D pięć. I faktycznie po tym, po tym, po tym tracę figurę. Więc jednak mogłem przegrać. No ale ja zbiłem, no i on był hetmanem, ja odbiłem po prostu sobie figurkę, no i jest spoko. Tutaj figura wisiała, więc już wiem, żeby nie grać skoczek D pięć w takiej pozycji. Najlepsze to co było? Nawet tu odejść skokiem było najlepsze chyba. Dobra. Przejdziemy jeszcze dalej. Tu na razie dobrze, dobrze. To jest spoko. Spoko.
Spoko. No i tutaj silnik pokazuje, że czarne przegrywają, ale po tym ruchu ja przegrywam to solidnie. Dlaczego? A, bo bicie tutaj. Kurde. Partia błędów normalnie. To jakieś niedokładności. Przeoczenie. Co ja tu przeoczyłem? Przeoczyłem wzięcie piona. Czyli jednak wzięcie piona było najlepsze. A po odbiciu? Idzie tu? Nie. Co po odbiciu? Daję szacha, tak? Nie rozumiem, dlaczego odbicie piona jest najlepsze. No dobra, tutaj przeszmy król cztery było przeoczeniem. Tutaj jakaś niedokładność. Ja zagrałem C trzy. Zbiło, zbiło. Zbiło, zbiło. Szacha dał. Zbiło. Co najlepsze było szacha dać? Najlepsze. Czyli to było najlepsze. Ale jak? No dobra. No i tu już wygrywamy. Ale w sumie to mogło się stać coś, co jednak mogłem przegrać gdzieś. Tu już jest wszystko dobrze. No dobra. No to jak na ten odcinek to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. No i hej, pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Filmy na pewno będą się pojawiać. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, czy może chcecie coś innego, to też pomyślimy. Yo!